I will follow you, follow you down.
Witam się z Wami, kochani, serdecznie w kolejnym vlogu. Ja jeszcze w piżamie, ale mamy wcześniej rano, więc piję kawunię. Zapraszam do kawusi. I właśnie sobie otworzyłam drzwi i tak przepięknie ptaki ćwierkają. 10 stopni. Pewnie za niedługo wyjdzie słonko, bo jest ładne niebo, ale tak przyjemnie, uwielbiam. Ja już tak czekam za tą wiosną, tak czekam. <clears throat> Tutaj powiem Wam, w Irlandii tak szybko się zmienia pogoda i ogólnie trzeba bardzo długo czekać za tą wiosną. Ja nie wiem dlaczego. No teraz są takie jeszcze chłodne, znaczy teraz to już jest 10 stopni, tak? Ale wcześniej, powiem Wam, poranki były takie zimne, po 5-4 stopnie. No ja nie wiem, w tym roku jakoś tak ciężko idzie tej wiośnie, żeby przyszła do nas, ale już powoli, powoli. Miejmy nadzieję, że już teraz w maju, początek, połowa, to już będzie cudownie. Więc życzę Wam miłego dzionka i będę się odzywać do Was później. A piżamki są, powiem Wam, z Primarka. One są tak przepięknie, powiem Wam, odszyte. Wiecie co, może zrobię jakieś nie zakupy, tylko nagram może jakieś mierzymy, czy coś z ostatnich paru miesięcy. To ja Wam pokażę, co ja tam kupiłam fajnego, co mi się udało. I między innymi jest właśnie zestaw tej piżamki. Do tego są długie, tak Wam pokażę, do tego są długie spodnie, ale bardzo wygodne. I bardzo przepięknie jest właśnie, detale są tak bardzo ładnie jest uszyta na Primark, to robi fajną robotę, jeżeli chodzi o piżamy.
Kochane, jak ja już Wam mówiłam o tej piżamce, to mi się przypomniało z Primarka, że jest taka fajna, wygodna. Ja już się ogarnęłam, śniadanie zjadłam, ogarnęłam do pracy. To jak mówiłam o tej piżamce, że zrobię Wam może też takie zakupy dłuższe, no takie z paru tam miesięcy, z 2 miesięcy chyba, tak mi się wydaje, w ciągu 2 chyba miesięcy, no chyba coś takiego. To jeszcze pomyślałam sobie, że zamówiłam. Tak, w sumie zamówiłam. Od mojej fryzjerki zamówiłam sobie taką świetny produkt do pielęgnacji włosów. Ja Wam po prostu to jest, ja jeszcze tego w domu tu nie używałam, ale co? Ona mi to stosowała na moje włosy, jak byłam u niej. I ja czekałam dłuższy czas, żeby ona mi zamówiła. Mam nadzieję, że mnie ogląda. Gosiu, pozdrawiam Ciebie serdecznie. No i co? I jest to bardzo fajny produkt profesjonalny, Brelil. Jest to produkt włoski i to mamy taką dużą piankę, 250 ml Właśnie do włosów. I co ja Wam chcę tutaj powiedzieć, ponieważ ja ją odebrałam, jak były święta wielkanocne, to akurat odebrałam, bo Gosia pracuje w centrum w Dublinie. I ja akurat pojechałam i byłam w kościele i po kościele od razu odebrałam. I tak się mega cieszę, że właśnie ją mam, bo ona mi zrobiła tym włosy, jak byłam u niej. I ja po prostu oszalałam. Dosyć, że zapach, to ja się poczułam w ogóle jak w jakichś tropikach. To było tak coś pięknego, że po prostu jeszcze raz Wam zrobię taką przebiteczkę, żebyście zobaczyły, jak wygląda. Może mi się uda gdzieś znaleźć, to Wam wyślę, pod spodem Wam wrzucę link do tego produktu. Ja nie wiem, skąd Gosia bierze te produkty. To są wszystko produkty profesjonalne. I mam tutaj, znalazłam w internecie opis tego po polsku, ponieważ tutaj nie ma nic po polsku, napisane jest po włosku. I po jakiemu jeszcze? Tak, po włosku przeważnie. No i niestety włoskiego nie znam. <laughs> No dobra, ale Wam mówię, co to jest. Wiecie co? To jest Brelil, BB Pianka. No co tutaj mi przychodzą jakieś wiadomości? Jest to, już Wam czytam, BB Brelil, BB Pianka odbudowująca 10 w jednym. Wiecie co, BB mi się skojarzyło z tymi kremami BB do twarzy, ale już Wam mówię, co tutaj jest grane. Wielofunkcyjna odbudowująca pianka do włosów 10 w jednym. I słuchajcie, dziewczyny, dodaje włosom blasku i wzmacnia je. To, co chcemy zawsze, ten blask. Rozplątuje włosy i nadaje im miękkość. Ja po umyciu to powiem Wam, te moje włosy i tak już teraz są w takiej lepszej konsystencji, bo jak Wam wcześniej pokazywałam, to były takie połamane, wysuszone, porozdwajane, chociaż jak byłam u fryzjera, to właśnie mi podcięła włosy i tak jak Wam mówiłam, że powiedziała mi, że mam przyjść za 2 miesiące, już niedługo się zbliża ta data, więc czekamy, czekamy, dziewczyny. No i nie o to chodzi. Chodzi o to, że bardzo mi też się plączą te włosy i potrzebuję takiego wygładzenia, żeby te włosy takie były, wiecie, mocne i takie sztywne. Co ja tu czytałam? Drugi podpunkt. Rozplątuje włosy i nadaje im miękkość. Trzecie. Odżywia włókna włosa. Bardzo ważne. Czwarte. Odbudowuje zniszczone włosy. Też również ważna sprawa. Piąte, ułatwia modelowanie i eliminuje elektryzowanie. Jeszcze powiem Wam, nie miałam takiego produktu przeciwko takiemu elektryzowaniu włosów, a mi się strasznie w jesień, zima to po prostu elektryzacja jest na maksa. Od czapek, wiecie, od szalików, od kominów. Później mamy szóste, poprawia utrwalenie stylizacji, to czyli jak sobie tam zrobicie fryzurkę. Nadaje włosom piękny zapach, tak, ten zapach to jest po prostu taki, że do zjedzenia. Ja po prostu bym wzięła i taką piankę, wiecie, jak to są te śmietany takie do jedzenia, to ja bym tą piankę po prostu tak zjadła.
Nadaje włosom piękny zapach. Ósme, zwiększa podatność na układanie, świetne. Dziewiąte, nadaje włosom objętość i witalność. Dziesiąte, zapobiega rozdwajaniu się włosów. No po prostu powiem Wam, że świetny produkt. Tutaj właśnie, o, widzicie, tutaj jest wszystko na dole to, co ja przetłumaczyłam, tych 10 właśnie podpunktów, które Wam czytałam, to właśnie tutaj są po włosku i po prostu jestem mega podjarana, że mam ten produkt, bo jak ona mi tym zrobiła włosy, to ja mówię: Gosia, co to za produkt, zamów mi to, i ona mówi: poczekaj, zamówię, przyjdzie. I tak jak mówiłam, czekałam chyba koło miesiąca niecałe, ale przyszedł, jestem mega podjarana, to jest po prostu coś dla mnie, no 10 w jednym i takie ma, wiecie, duże, bardzo dobre ma opis, jest bardzo dobry, w sensie, że bardzo fajne ma właściwości odżywcze i Wam mega polecam z tego względu, że też, wiecie, to jest produkt taki lekki, bo jest w piance, on nie będzie obciążał, bo to nie jest żaden balsam czy jakaś maska ciężka, więc fajnie się stosuje, bo jak mi robiła te włosy, to były takie świetne, takie Boże, jakby to normalnie nie wiem jakie produkty były mega drogie użyte. Tak jak mówiłam, jak mi się uda, to znajdę link i Wam podlinkuję pod filmem. A teraz zaczynam się kłaść na matę, odpalam sobie muzykę do medytacji, uspokojenia, zapalę sobie moje Palo Santo i działamy i się odprężamy. Zapraszam Was również do takiego wyciszenia się, zrobienia czegoś dla siebie. No i będę się odzywać do Was później, będę łączyć tego vloga. No dobra dziewczyny, udanego i spokojnego dzionka dla Was.
Witam się z Wami w kolejnej części vloga, kochani, w kolejnym dniu na tle pięknych goździków. Zobaczcie, jakie piękne kolorki. Jedne są takie ala fuksjowe, a drugi jest taki jakby delikatny róż. Przepiękne są. I w tle kawusia. Zapraszam do kawusi i zaczynamy tego vloga. No już jestem po drugiej stronie kamery. Witam się z Wami jeszcze raz serdecznie. I co, kochane? Zrobiłam sobie, jestem jeszcze w piżamie, ale to nic, jest fajne, taka cisza jest na dworze. Pogoda, no jak to pogoda, drugi dzień pada, ale jest mega ciepło, 16 stopni, a już jest godzina 9. Więc jest fajnie, ja sobie tak włosy, wiecie co, spięłam, coś muszę z nimi zrobić, muszę je w ogóle, wczoraj myłam głowę, muszę je jakoś ułożyć lekko, ponieważ dzisiaj będzie fajny dzionek, ponieważ idę dzisiaj na urodziny. Idę dzisiaj na urodziny do znajomej z pracy. Jesteśmy umówione na godzinę 15.
I tak, co Wam chcę pokazać jeszcze? Pokażę Wam później chyba strój dnia, w co się ubiorę. Tylko muszę zobaczyć i obserwować pogodę, no bo nie wiem, czy to będzie odpowiedni strój. O, tak powiem. Jest ciemno, ponieważ nie ma... Jest ciemno, ponieważ jest tak zachmurzone niebo, tak jak Wam wspominałam. Tu mam jeszcze łóżko niepościelone. <clears throat> No i co? Wiecie co? Zrobiłam sobie już taki delikatny makijaż, jak widać. Tutaj oczywiście, no co tu jest, powiecie mi? No tu jest oczywiście moje grzebanie, ale nie o tym. Chcę Wam pokazać, chcę Wam też polecić, bo bardzo fajnie się trzyma i nie wiem, czy czasami nie będzie zdrady. Ale jakiej zdrady? Zdrady z Catrice HD Liquid Cover Foundation. Tutaj mam w kolorku 10. Te osoby, które mnie oglądają, to wiedzą, że ja po prostu kocham ten podkład, ale zakupiłam oto te dwa kolorki i tutaj mam 08 Soft Vanilla i 15 Soft Cream. Powiem Wam, że ten jest ciemniejszy, a ten właśnie jaśniejszy. I <clears throat> wczoraj sobie testowałam ten jaśniejszy, bardzo ładnie się trzymał po całym dniu, chociaż deszcz padał, wychodziłam na zewnątrz i powiem Wam, że jestem mega pod wielkim wrażeniem. A dzisiaj sobie nałożyłam ten trochę ciemniejszy. No jest ciemny, on będzie, powiem Wam, że fajny, jak już się tak bardziej opalę, bo ja się jeszcze nie opalałam w tym roku na lato, ale powiem Wam, że konsystencja jest świetna, bardzo delikatny, delikatne krycie, bardzo jest podobny do tego, tylko ten jest bardziej taki gęsty i bardziej taki matowy, a ten właśnie niby jest tutaj napisane po polsku, że wysoki stopień krycia i jedwabisty, takie jest dziwne <clears throat> tłumaczenie. Lekki makijaż zapewniają nieskazitelną, matową cerę i utrzymuje się przez cały dzień, wodoodporny. Bardzo dobrze się trzyma. Dziewczyny, ja jestem pod wrażeniem, ja zapłaciłam za niego 4 euro tam z groszem, 30 ml pojemność, ale jest bardzo ładna twarz. Powiem Wam, bardzo ładne, delikatne krycie. No możecie zobaczyć, ja zaraz biorę się za makijaż oka, bo twarz na razie zrobiłam. No i tutaj muszę sobie coś jeszcze tutaj machnąć, bo jestem biała bardzo. I tak, jestem na razie mega pod dużym wrażeniem. No i spsikałam sobie całą twarz teraz na okres taki, powiem Wam, wiosenno-letni. Zaczęłam z powrotem psikać buzię tymi takimi przeróżnymi mgiełkami do twarzy. Ja mam tutaj bez parabenów i bez silikonów i mam różowy, no na pewno różowy. Tutaj mam Różany olejek z witaminą E. To jest taka, już mam resztkę, widzicie, już tyle mi zostało resztkę. No, wytracam wszystkie produkty po kolei i to jest bardzo fajna, taka bardzo delikatna mgiełka fajna na twarz. Ja sobie właśnie jeszcze raz psiknę. Ja uwielbiam takie utrwalenie i odświeżenie po właśnie makijażu i biorę się właśnie za makijaż oka. No i makijaż gotowy, tak się prezentuje, nie ma nic nadzwyczajnego. Włosy to mam w takim nieładzie, że nie wiem, co ja z nimi zrobię, ale nie o tym, dziewczyny. No i tak, prezentuje się makijaż, bardzo ładnie wygląda. Powiem Wam, że ten podkład jest cudowny z Essence. I co? Na oczach, zobaczcie, mam taki przepiękny brąz. Dostałam, mam takie bardzo fajne, metaliczne cienie. Ja je dostałam od mojej siostry. Pozdrawiam serdecznie, Marlenką. Właśnie to są cienie metaliczne. Ja bym nigdy nie, wiecie co, ja nigdy nie używałam, dziewczyny, cieni metalicznych. Dajcie znać. Na palec nakładam i właśnie bardzo dobrze się trzymają. Ja Wam chciałam już je pokazać. O, tak się prezentuje. To jest jakaś Phase Zero. Jakaś taka firma, nie wiem, to jest jakaś chyba... Skąd jest ta firma? Tajwan. O, proszę bardzo. I już Wam pokazuję w środku. I w środku mamy dwa kolorki. Ja już tu wygrzebałam palcem, bo ja to dostałam na gwiazdkę. I ja bardzo często je używam, bo one się tak długo trzymają. W ogóle świetne są te cienie. Powiem Wam bardzo, nic się nie osypuje i bardzo ładny kolor podkreśla mi tęczówkę oka. Jeden kolor jest taki jakby, no jakby, jeden jest brąz, a drugi taki jakby róż, tak mi się wydaje. O, zrobię Wam tak. Proszę bardzo, ja już tu wygrzebałam, może wyglądać nieestetycznie, ale fajnie, bo się nic nie osypuje, bardzo fajna konsystencja kremowa, metaliczna. No i bardzo ładne są i na oku to bardzo długo się trzymają. Ja je użyłam na Sylwestra w ogóle i powiem Wam, że bardzo fajnie, bardzo ładnie wyglądają i bardzo ładnie się prezentują. Dobra, moje włosy są na razie takie, widzicie? To są moje naturalne, nie naturalne, tylko to są włosy wczoraj umyte. No i powiem Wam, że te moje włosy już takie odżyły, nie są już takie pióra jak były. Ja się tak cieszę, bo ja tak dużo nakładam odżywek na nie i je tak pielęgnuję, bo naprawdę jak zostały tak potraktowane, w ciągu tygodnia dwa razy miałam rozjaśniacz na włosach, tak Wam, dziewczyny, powiem. No to była po prostu tragedia i ta pani fryzjerka, tak jeszcze Wam przypomnę, że ta pani fryzjerka powiedziała: Boże, że Ty masz włosy na głowie, a ja w ogóle tak, Jezu, a no ja nie wiedziałam, że po prostu nie może być takiego odstępu. Nie miałam w ogóle zielonego pojęcia. No tak. No ale włosy są, rosną, jest ich dużo, jestem zadowolona. No i zobaczymy, jak niedługo pójdę do fryzjera, jaki zrobimy kolorek, ale na pewno chcę coś zimnego, ponieważ z analizy kolorystycznej wyszło mi, że muszę mieć coś zimnego. Dobra dziewczyny, lecę dalej. Później Wam jeszcze zrobię przebitki, w co się ubrałam. No kochane moje, nie wiem, czy będziemy na zewnątrz siedzieć, czy nie, ale tak, mam tutaj taki bardzo ładny sweterek. On jest taki kremowy z takim ładnym warkoczem, z domieszką bawełny, akrylu i chciałabym go założyć. I do tego jest taka leciutka, zwiewna, krótka, z taką falbaneczką spódniczka. Ona jest taki, ma motyw panterka i ona jest atłasowa z Zary. I właśnie chcę to założyć. Do tego matowe czarne rajstopy i chcę założyć tak nie elegancko, tylko tak na sportowo. I do tego chcę założyć białe adidasy. One są fajne, bo tutaj z tyłu jeszcze mają właśnie też taki wzór, motyw jak jest na tej spódniczce. I co ja chcę? I jeszcze powiem Wam, że chcę wziąć torbę. Zastanawiam się nad tą właśnie z Zary. Ona jest bardzo ładna. Tutaj mi się obrudziła coś. Tak, nieważne. Taka jest fajna. Tak na, ja bym ją założyła tak jak nerkę, tak na ukos. Bardzo ma ładny kolorek i bardzo ładnie się prezentuje. Ona jest ze skóry, z Zary. Albo druga taka na ramię jest z Mango i może ją założę, bo chyba muszę wziąć ze sobą parasolkę, bo nie wiem, czy czasami nie będzie kropić albo padać, bo jest duszno bardzo, więc może tą albo tą, obojętnie w sumie. Dajcie znać, którą byście lepiej założyły, tą albo tą. No ta jest większa, nie, i bardziej pojemna, więc może na tą się skuszę. No dobra, zaraz Wam się pokażę, jak się... No przychodzę do Was, chcę Wam powiedzieć, że podkład jeszcze raz masakra, po prostu jest cudowny, nieskazitelny, bardzo dobrze się trzyma i tutaj jestem, wiecie, przy świetle dziennym, nic nie ma jakichś, wiecie, lamp czy czegoś i powiem Wam, że jest świetny, a włosy to, widzicie, wyprostowałam, tylko lekko podprostowałam prostownicą i tak się prezentuje. Zaraz Wam zrobię przebitki, w co jednak się ubrałam, bo jest tak duszno, ciepło, 18 stopni, że jednak nie, swetra nie mogę założyć. No i zaraz zobaczycie, w co wskakuję.
No i kochane, strój prezentuje się tak. Pewnie pomyślicie, że może za bardzo tak, nie wiem, normalnie, nie wiem, no na urodziny, ale powiem Wam tak, idziemy do baru, będziemy pewnie siedzieć na dworze, bo jest mega ciepło i tak, i pomyślałam, że założę sobie długą katanę, ja mam taką fajną, ona jest taka długa, widzicie, za tyłek, lekko tak, można lekko, no tak przed kolano i powiem Wam, o, mama się do mnie dobija, i powiem Wam, że jest świetna, a mam jeszcze taką krótszą właśnie z Gapa, a tą kupiłam w H&M kiedyś i zakładam właśnie tą katankę, włosy tak jak Wam robiłam przebitkę, zwykle wyprostowane, tak o, nie wiem, nie mogę tak ustawić tej kamery, bo dziwnie mi się nagrywa z telefonu. No i tutaj jest spódniczka, czarne rajstopy i buty właśnie białe trampki i Wam ściągnę, pod spodem mam bluzkę z krótkim rękawem. O, pod spodem jest zwykła bluzeczka, t-shirt taki szary, jakby lekko wyblaknięty wygląda tutaj z takim czerwonym napisem, to jest z Mango. Ja stwierdzam, że biorę tą torbę, będzie mi fajnie pasować. Ona jest, tak jak Wam mówiłam, tutaj na taki dłuższy pasek, albo można, o, tak się prezentuje, albo można ją nosić tak w ręku. No, wygodna, fajna. No i tak się prezentuje mój strój na urodziny. Będziemy siedzieć na dworze, wiecie, to nie jest żadna jakaś wielka impreza, tylko tam będzie parę osób, a ja muszę się wygodnie czuć, a ja zawsze stawiam na wygodę, więc idę w takim oto stroju. Zapomniałam Wam jeszcze dodać, że na ustach mam tą moją nieśmiertelną, można powiedzieć, pomadkę z Avonu. Ja ją uwielbiam. Kolor Perfection, bardzo ładny kolorek. Zobaczcie, ile mi zostało, ale mam jeszcze jedną, no po prostu ja ją uwielbiam. Uwielbiam, ona nie wysusza ust, jest po prostu świetna. Ktoś pytał, kosmetyczny lifestyle chyba, pozdrawiam serdecznie. Pytałaś ostatnio w filmie, ja miałam tą samą pomadkę, to jest właśnie ta z Avonu, kolorek. Wyostrzy czy nie? Nie, nie wyostrzy mi, bo to jest do przodu, do tyłu kamera i on mi nie wyostrzy, ale szukaj Perfection, Perfection napis, więc jak Ci się podoba. I na dzisiaj użyję sobie perfum takie ładne, wiosenne, Giorgio Armani Because It's You. Piękne są, uwielbiam je, powiem Wam, są przecudne te.
Przepiękne są te perfumy, takie kobiece, lekkie, a dzisiaj mam taki strój sportowy, to można powiedzieć, no można powiedzieć, mam taki strój sportowy, więc podkreślę moją kobiecość tymi oto perfumami. Dobra, ja będę się już zaraz zbierać, idę na autobus. Tak jak mówiłam, jest mega ciepło. Przesyłam Wam moc buziaków. Będę się już z Wami żegnać. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Dajcie znać, jak Wam się podoba ten look. No, dla mnie jest wygodnie mega i dlatego stawiam zawsze na wygodę. A, jeszcze kolczyki Wam pokażę. Zobaczcie, jakie przepiękne. To są takie koła, nic się z nimi nie dzieje. To są takie przepiękne koła. One mają w środku takie jakby no cyrkonie, takie o, idzie cyrkonia i takie szklane kuleczki, coś takiego. One są by Dziubeka, chyba coś takiego. Ja je kupiłam na promocji, bo one kosztowały chyba 70 coś złotych, jeszcze jak byłam w Polsce, a ja za nie dałam chyba 30. To była mega fajna promocja. W ogóle nic nie brudzą, nic się z nim nie dzieje. By Dziubeka. Stronka, wejdźcie sobie na Instagram, jeżeli Was interesuje. Dobra, dziewczyny, lecę, bo już tutaj normalnie głupoty gadam, obiad zrobiony. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że u Was weekend majowy fajnie przebiega. Ja idę na urodziny i mam nadzieję, że wszystko będzie fajnie. Przesyłam jeszcze raz moc buziaków, ściskam Was mocno i do następnego. Trzymajcie się. A, zapomniałam o subskrypcji i zapraszam serdecznie do subskrypcji. Kto nie subskrybuje mojego kanału, będzie mi mega, mega miło i dziękuję, że jesteście, kochane moje i kochani.